To była piąta jubileuszowa edycja programu Mazovian Startup. Wzięło w niej udział ponad 20 startupów. Dzisiaj oglądaliśmy pitche 10 z nich.
Tegoroczna edycja Mazovian Startup to bardzo inspirujące i dynamiczne wydarzenie. Zawsze cieszę się, gdy mogę uczestniczyć w podsumowaniu, w finale, zobaczyć, jak przez te wszystkie tygodnie zespoły rozwinęły swój pomysł biznesowy.
Startupy były bardzo dobrze przygotowane, dużo skorzystały z akceleracji, miały dużo spotkań z klientami, część zrobiło pivoty.
Dzisiaj mieliśmy okazję zobaczyć bardzo ciekawe rozwiązania, które odpowiadają na potrzeby mieszkańców Mazowsza.
Podczas udziału w akceleracji Mazovia najbardziej wartościowe było indywidualne podejście.
Mazovian Startup jest kluczowym akceleratorem na polskim rynku, który wpływa na cały ekosystem innowacji w Polsce.
Przez 4 miesiące pracowaliśmy ze startupami impaktowymi, aby pomóc im w rozwoju ich firm. Obrady jury były bardzo trudne, ponieważ poziom startupów był wyrównany. Wygrały projekty, które były związane z branżą agritech, z branżą recyklingu oraz też AI.
Należy myśleć globalnie. Klient w danym kraju różni się od innego kraju. Na przykład w Polsce mamy olbrzymie rozdrobnienie. Średni polski producent ma 12 hektarów uprawy, a średni producent francuski czy niemiecki 50-60 hektarów.